Uraz na stoku. Leczyć się w Polsce czy za granicą? Witam serdecznie w naszej serii Ortho Skipass. Urszula Zdanowicz, ortopeda, traumatolog sportowy. Doszło do urazu. Jesteśmy za granicą, jeździliśmy na nartach, mamy już zrobioną diagnostykę, zdjęcia rentgenowskie, rezonans magnetyczny w przypadku stawu kolanowego. Wiemy, co się nam stało. Czy więc musimy od razu podjąć decyzję, gdzie się leczymy? Bardzo często na pacjentów jest wywierana pewna presja. Musisz teraz podjąć decyzję, dziś się musisz operować, dziś się musisz leczyć. Natomiast z medycznego punktu widzenia, akurat w urazach stawu kolanowego, owszem, są sytuacje, gdzie trzeba działać bardzo szybko, gdzie mamy uszkodzenia tętnic, uszkodzenia nerwów, jakieś bardzo złożone, skomplikowane złamania otwarte. Natomiast to nie jest przeciętny uraz, do którego dochodzi na nartach. Większość urazów na nartach to są owszem złamania, to są uszkodzenia więzadłowe, to są uszkodzenia łąkotek. Spokojnie możemy poczekać z decyzją. Nawet jeżeli operacja jest tak zwanych wskazań nagłych, mamy na przykład oderwaną łąkotkę i ona jest zwichnięta, im szybciej będziemy działać, tym lepiej, to nadal nie liczymy tego w godzinach. Zresztą bardzo często przekładamy operację o tydzień, o dwa, bo na przykład kolano jest bardzo obrzęknięte i to nie są optymalne warunki do tego, żeby operować. Tak więc w momencie, kiedy macie Państwo w ręku Wasze zdjęcia rentgenowskie, rezonans magnetyczny, tu trzeba pilnować, żeby zawsze wziąć płytę z pełnym badaniem. Możecie spokojnie, nawet online, sobie to skonsultować z wybranym przez siebie lekarzem, któremu ufacie. Czy podjąć decyzję o leczeniu się za granicą, czy wracać do Polski? Myślę, że żadne z tych rozwiązań nie jest idealne. Każdy z nich ma swoje zalety i swoje wady. Po pierwsze, mówiliśmy o ubezpieczeniach medycznych we wcześniejszych odcinkach Orthoskipassu. Tu trochę zależy od tego, jakie mamy ubezpieczenie. Często ubezpieczenia od pokrycia kosztów leczenia za granicą kończą swoją ważność w momencie, gdy przekroczymy granicę Polski. Czyli póki my po tym urazie leczymy się za granicą, to jest pokryte z tego ubezpieczenia. Jak wrócimy do Polski, już nie. Warto to sprawdzić w warunkach ubezpieczenia. Teraz leczenie się za granicą ma niewątpliwe swoje zalety, dlatego że mamy szybki dostęp, dlatego że to może się dziać od razu po urazie, czy czasami jest zaletą i mamy sprawę jakby przynajmniej wstępnie załatwioną. To, na jakiego trafimy lekarza, to już jest kwestia drugorzędna. I tak jak w Polsce będąc, czy gdziekolwiek będąc na świecie, mamy wielu różnych specjalistów i powinniśmy wybrać kogoś, komu ufamy, z kim mamy dobry kontakt. I ten kontakt jest kolejnym elementem, który być może jest przeciwko leczeniu się za granicą. No bo zoperujemy się tam, ale potem cała reszta leczenia, w mojej opinii z 80%, będzie się działa w Polsce u kogoś, kto nas nie operował. Pojawia się wtedy wiele zagadnień odpowiedzialności za wynik końcowy tego leczenia, kontaktu z lekarzem, który operował. Tak więc myślę, że są wady i zalety jednej i drugiej decyzji, ale z całą pewnością w większości przypadków to nie jest decyzja, którą musicie Państwo podejmować w ciągu pół godziny od zrobienia rezonansu magnetycznego. Można spokojnie zasięgnąć opinii, można się spokojnie nad tym zastanowić i to zaplanować.
Jeśli zdecydowaliśmy się leczyć za granicą, albo jeśli chcemy wracać do Polski, tak czy inaczej mamy nasze kolano, które jest po urazie. Być może jesteśmy o kulach, być może mamy nogę jakoś unieruchomioną, bądź w gipsie, bądź w jakiejś ortezie. Jak więc wracać? Czy wrócić samolotem, czy wrócić samochodem? I tu znowu nie ma idealnego rozwiązania. Jeżeli to jest powrót samolotem, ale na relatywnie niedaleką odległość, czyli lot samolotowy 2-3 godzinny, to pewno można by sobie na to pozwolić, o ile nie ma jakiegoś dużego obrzęku. Jeżeli jest duży obrzęk, poczekajmy parę dni, żeby ten obrzęk zszedł. Tak jest bezpieczniej. Warto pomyśleć o profilaktyce przeciwzakrzepowej do lotu samolotem. Zresztą każdy, kto ma nogę unieruchomioną i chodzi o kulach, taką profilaktykę przeciwzakrzepową powinien dostać. Z drugiej strony, jeżeli jedziemy samochodem, pilnujmy, żeby ta noga nie była spuszczona w dół. Pilnujmy, żebyśmy to nie my byli kierowcami, żebyśmy siedzieli na tylnym siedzeniu z nogą wzdłuż. Podsumowując, mamy postawioną diagnozę. Take your time. Zastanów się, skonsultuj z kilkoma lekarzami, wybierz dla siebie jak najlepszą opcję. Bo prawda w medycynie jest taka, że zawsze jest więcej niż jedna opcja i zazwyczaj żadna z tych opcji nie jest idealna. Powrót do domu, zarówno samolot, jak i auto jest w naszym zasięgu. Jedno i drugie ma jakieś zalety i wady. Chyba nie decydowałabym się na bardzo długi lot samolotem. Z drugiej strony w takich sytuacjach zazwyczaj nie ma <laughs> lepszego wyjścia, bo jeżeli podróż samolotem jest długa, no to samochodem będzie jeszcze dłuższa. Być może wtedy trzeba rozważyć zostanie na przykład pół tygodnia, tydzień w miejscu, gdzie jesteśmy, po to, żeby obrzęk zszedł, żeby ten ostry stan, który się dzieje świeżo po urazie, ustąpił, przy nodze, która jest odpowiednio zabezpieczona. I dalej kontynuujemy leczenie.